Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić top trzy moich jednostek lądowych oraz pokrótce Wam opowiedzieć, w co warto inwestować i w jakie jednostki lądowe i powietrzne na samym początku gry. I teraz tak, zacznijmy sobie od tego, że nasze jednostki, jak Wam już wcześniej powiedziałem, dzielą się na jednostki lądowe oraz jednostki powietrzne. Jednostek lądowych możemy mieć pięć, jednostek powietrznych trzy. I teraz tak, oprócz tego, że każda jednostka się charakteryzuje czymś innym, to mamy również trzy obozy, z których tych jednostki możemy zakupywać. I teraz tak, mamy sobie, hmm, czekajcie, tylko nam się tu uruchomi, obóz męczenników, rewolucjonistów, znaczy wyzwoleńców i rewolucjonistów. Ja po prostu będę nazywał obóz czerwony, obóz niebieski, obóz szary, bo mi będzie szybciej i łatwiej. I teraz tak, każdy z obozów, oprócz tego, że ma różne jednostki, przykładowo obóz czerwony ma unikatową jednostkę jako wyrzutnia rakietowa, obóz niebieski ma lekki czołg oraz bombowiec, który służy do bombardowania celów budowlanych, oraz nasz obóz szary dysponuje armatą przeciwpancerną i super, czołgiem superciężkim. Teraz tak, ten czołg podstawowy w każdej wersji jest czołgiem upgrade'owanym czołgiem średnim lub czołgiem ciężkim i każdy z tych frakcji je posiada. Oczywiście z jednostek powietrznych wszystkie jednostki, wszystkie frakcje posiadają myśliwce oraz pierwsza czerwona i szara posiada bombowce wyspecjalizowane do zabijania celów naziemnych, czyli naszych czołgów oraz armat, a nasz myśliwiec, bombowiec z frakcji niebieskiej służy przede wszystkim ma bonus do zabijania i niszczenia budynków, tak? I teraz jakie ja bym jednostki wybrał na samym początek? W co warto zainwestować? Takie moje top trzy. I tutaj powiedział Wam szczerze, że dla mnie subiektywnie top trzy to będzie na pewno tak. Czołg podstawowy, czołg lekki i ex aequo na jednym miejscu będą haubice i, i to będzie właśnie haubica z obozu niebieskich, ponieważ jest troszeczkę lepsza niż z obozu czerwonych i wyrzutnia rakietowa z obozu czerwonych. Jeżeli chodzi o czołg podstawowy, wybrałbym go z obozu szarych, ponieważ ma troszeczkę lepsze parametry w porównaniu do innych. I teraz tak, jeżeli tu sobie wybieramy przykładowo nasz czołg i mamy tutaj sobie podstawową siłę ognia i punkty zwycięstwa, to i oczywiście każdy z tych obozów ma też dodatkowo premię obozu.
I tutaj mamy, że zwiększa siłę ognia niż w przypadku czołgów podstawowych innych obozów. I ta właśnie premia do zwiększenia siły daje nam delikatny, delikatny bonus w porównaniu do innych, dlatego akurat bym wybrał ten czołg z tej frakcji. W ogóle możecie sobie na spokojnie przeanalizować każdą z tych jednostek, wchodząc sobie tutaj, wchodząc sobie na armaty przeciwpancerne i przeczytając sobie, jakie mają dodatkowe cechy tych jednostek. I teraz tak, e, oprócz tego, jak Wam powiedziałem, wybrałbym ten czołg podstawowy z obozów szarych, z obozu niebieskiego wybrałbym czołg lekki oraz haubicę i z obozu czerwonych na równi z tą haubicą wybrałbym wyrzutnię rakietową. I dlatego są takie moje wybory. Po pierwsze, czołg podstawowy po nowej aktualizacji jest po pierwsze jednostką bardzo uniwersalną, potrafi zadać dużo obrażenia, dużo przyjąć te obrażenia i nawet w pewnym momencie przejął on rolę czołgów super ciężkich do niszczenia baz, ponieważ potrafi tak dużo zaabsorbować tych obrażeń, że już nie potrzebujemy wolniejszych tych czołgów super ciężkich. Wyrzutnia rakietowa oraz haubica służy nam zarówno do obrony bazy, do atakowania bazy oraz do atakowania jednostek. Z tego względu, że one mają większą pole zasięgu i bardzo dobrze się tym wszystkim sprawdzają. Czołg lekki, jakie moje ostatnie top trzy, jest dlatego wybrany przeze mnie, ponieważ jest najmobilniejszą jednostką lądową. Ma bardzo duży, ma bardzo duży procentowy boost do zabijania właśnie haubic oraz wyrzutni rakietowej, która, w której tak naprawdę jest bardzo dużo na polu bitwy. Jego minusem tych czołgów lekkich, zarówno ich jak i haubic, jest to, że mają bardzo mało wytrzymałości i o ile haubice możesz trzymać blisko bazy i dzięki temu, że mają większy zasięg zabijać te jednostki, no to czołg lekki cały czas walczy w bez, bezkontakcie, czyli jest cały czas bardzo blisko i niedoświadczony zawodnik, a nawet to, że na tych serwerach są lagi, spowodują to, jak źle podjedziesz, nie daj Boże wywali cię z tej gry, no to ta jednostka tak naprawdę już ginie. Jest bardzo małe pole manewru nią, jak jeden popełniony błąd determinuje to, że ginie. To czołg podstawowy, pomimo tego, żebyś podjechał za blisko haubicy, ta haubica by oddała od ciebie dwa strzały, to przeżyjesz to. Nawet możesz nie stracić jednostki, obije cię tam powiedzmy do trzy czwarte H P, odjedziesz trzy cztery pola dalej, masz oficerów, którzy zregenerują twój czołg i możesz dalej brać udział w, w nim. I teraz tak, to jest moje top trzy. Jeszcze później pokrótce wyjaśnię co i dlaczego, dlaczego tak ich wybrałem. I teraz tak, bardzo ważnym elementem tego, że wybierasz sobie te trzy moje top trzy jednostek jest to, że musisz do nich dobrać odpowiednich oficerów. Każda jednostka na polu bitwy posiada dwóch oficerów. Pierwszym oficerem, na przykładzie Katiuszy, jest w tym przypadku Wulkan. I teraz tak, Pierwsza zasada. Jest lider i jest oficer drugi, czyli tam supportujący. Z oficera pierwszego bierzemy zawsze bonus trzydzieści do ataku, trzydzieści do obrony, ponieważ ma on wyszkolony na maksymalny sześćdziesiąty poziom. Nieważne jaki poziom ma ten oficer, zawsze bierzemy te bonusy z tego oficera, który jest jako lider, nałożony na jednostkę. Dlatego warto jego na sześćdziesiąt, tego już niekoniecznie, chociaż jeżeli go wyszkolisz, w przypadku jest Antonina Szewczenko, to dzięki temu, że ma sześćdziesiąty poziom, to dodatkowo zwiększa też siłę tym naszym jednostkom. I teraz tak, bardzo ważne jest ułożenie lidera, ponieważ w tej pozycji na przykład, jeżeli liderem jest wulkan, to on zadaje, przez to, że przeprowadzałem sobie tam testy, o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń z umiejętności jednostki w porównaniu do tego, jeżeli byliby na odwrót ułożeni, czyli Szewczenko tutaj, a wulkan tutaj. To dlatego, ponieważ te umiejętności, tak jak każdy oficer posiada cztery umiejętności, one inaczej współgrają na tym, jak ktoś jest liderem, a na tym, jak ktoś jest oficerem supportującym. I teraz tak, każdy z oficerów ma cztery umiejętności, które upgrade'ujemy, czyli ulepszamy z poziomu od jednego do piątego. Po ulepszeniu wszystkich tych yy, czterech umiejętności na piąty poziom, ulepszamy, dostajemy dodatkową umiejętność, taką bonusową i po dostaniu tej umiejętności nasz oficer yy, świeci takim ogniem, tak jak tutaj widzicie, czyli że jest ulepszony na maksa. I teraz w tym przypadku, na przykładzie naszego Katiuszy, dobieramy oficerów, którzy są wyspecjalizowani w tej jednostce. I w moim przypadku jest to Antonina Szewczenko oraz Wulkan, ponieważ mają tutaj umiejętność artyleria i te wszystkie umiejętności boostują tą artylerię. Dla mnie osobiście Antonina Szewczenko na ten moment jest najlepszym, powiedzmy, darmowym oficerem, który możemy dostać, nie, nie, musząc, nie musząc tak naprawdę wydawać realnych pieniędzy, ale o tym Wam później opowiem. I teraz tak, ułożenie tego, że Wulkan jest liderem, daje, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, atakując bazę i przeciwników. Jeżeli byśmy Szewczenko dali jako lidera, to ona by zadawała nam o wiele więcej obrażeń, będąc w bazie. Czyli do obrony stosujemy Szewczenko jako lidera, do ataków bezpośrednich stosujemy Wulkana hmm, jako lidera. To będę Wam później tłumaczył w innym odcinku, jak tych oficerów się dobiera, dlaczego tak, a nie inaczej oraz którzy są na przykład tam top piątkę Wam zrobię najlepszych oficerów, bo każdy oficer jest wyspecjalizowany w czymś innym. I teraz tak, jeszcze jedna zasada, jeżeli ulepszamy tych oficerów, to ulepszamy tak, że ma, każdy oficer ma jedną zdolność taktyczną, jest to pierwsza umiejętność po lewej i reszta jest umiejętności pasywnych, czy zdolności pasywnych. I przede wszystkim staramy się najpierw ulepszyć tą umiejętność od jednego do piątego poziomu, a dopiero potem zabierzamy się za poszczególne umiejętności i też ulepszamy je jedną do piątego poziomu i dopiero potem dalej do piątego. Nie robimy tak, że to mamy na trzecim, trzecim, drugim, drugim poziomie i to tak sobie ulepszamy w kratkę. Staramy się jednak ulepszyć od pierwszego do piątego poziomu, dopiero potem kolejną umiejętność. Teraz tak, ulepszenie tych umiejętności jednego oficera Czterech na piąty poziom kosztuje nas siedemset dwadzieścia statuetek oficera, tych uniwersalnych. Jest to bardzo duża ilość, ale jesteśmy w stanie spokojnie to nazbierać, no bo jak sami widzicie, ja mam już ośmiu oficerów na maksa ulepszonych, samych lądowych, prawie, nie, siedmiu, ten jest prawie już na ósmy poziom, to już niewiele mi brakuje, chyba z dwadzieścia sześć statuetek. I to w przyszłym tygodniu go ulepszę, wam nagram filmik, pokażę wam, jak to mniej więcej przebiega. I teraz tak, jednostki lądowe mamy powiedzmy, że zakończone i przechodzimy do lotnictwa. W moim przypadku ja wybrałem sobie myśliwiec, że to jest moja pierwsza jednostka, która będzie upgrade'owana. Ulepszyłem do niej dwóch oficerów. Ogólnie na ostatnim Moskwie bardzo się ta jednostka sprawdziła, oddała tak naprawdę to, w co zainwestowałem. I teraz tak, pokrótce. Jednostki lotnicze ja ulepszałem na samym końcu, ponieważ, czy na samym końcu, najpierw starałem się ulepszyć około trzech czterech jednostki na maksa lądowych i później się zastanowiłem, czy warto tą jednostkę ulepszyć lądową, czy powietrzną. Stwierdziłem, że lepiej jest ulepszyć powietrzną, ponieważ ona oddaje mi o wiele więcej profitów. I co też jest bardzo ważne, materiały, które ulepszamy do jednostek lądowych, różnią się od tych materiałów ulepszonych do ulepszeń myśliwców, więc możemy iść dwoma innymi ścieżkami i materiały nas nie determinują do ulepszeń, determinują nam, nas tylko i wyłącznie bilety i to, czy będziemy z tych biletów bardziej chcieli ulepszać jednostki lądowe, czy bardziej jednostki powietrzne. Czyli tu mamy ten wspólny taki nasz, nasze koło zapalne, w którym musimy zdecydować, czy wolimy na przykład poświęcić trzy jednostki na pięć gwiazdek, żeby ulepszyć samolot na szóstą gwiazdkę, czy poświęcamy dwie, te trzy jednostki, w tej jednej z tych jednostek jest samolot pięciogwiazdkowy na coś, na sześć gwiazdek. I tutaj jest ten największy dylemat i tutaj mi się wydaje, że gracze na samym początku mogą mieć problemy, co sobie przewartościować. I teraz ja radzę wybrać na dobrą sprawę jeden z myśliwców. Przez topowych graczy jest wybierany ten myśliwiec ze szarych, ponieważ on na samym końcu, a czekaj, wam zaraz pokażę. On tutaj, tak jak każda frakcja, ma dodatkowe swoje umiejętności i premię obozu, przepraszam, ma większy współczynnik przechwycenia względem myśliwców innych obozów oraz ma relatywnie troszeczkę te lepsze statystyki przeciw siły przeciwlotniczej i punktu zwycięstwa w porównaniu do innych. I ja akurat sobie stwierdziłem, że wybiorę sobie myśliwiec frakcji czerwonej, bo on miał bonus do uników. Na początku miałem pomysł, żeby innych oficerów do niego, do niego użyć, bardziej skupiających się właśnie na tych unikach, ale później musiałem to troszeczkę zmodernizować, ponieważ wyszli inni, lepsi oficerowie, którzy dają lepszy bonus, więc ja już stwierdziłem, no dobra, wybiorę sobie jednak tych czerwonych.
Ten myśliwiec i tak się będzie spłacał. Na dobrą sprawę różnica pomiędzy tymi obozami, że mają, każdy ma jakiś inny bonus. Powiedzmy, że szarzy są troszkę więcej do obrażeń, czerwoni na przykład przy czołgu średnim ma, sam się leczy ten czołg, a niebieski jest, daje ten bonus, że na przykład czołg średni szybciej się porusza na polu bitwy. Ale te bonusy do tego, że te, ci, ten szara frakcja ma troszeczkę więcej do zabijania, to są, no powiedzmy, marginesalne, tak? One nie są jakieś kolosalne, to nie wiem, bym to powiedział pięć, może procent jest tego, że ta jednostka jest lepsza, dlatego w tych testach jeden na jeden ta jednostka szara prze-, przeważnie zabija te wszystkie jednostki czerwone i niebieskie, za to czerwony i niebieski jest tak naprawdę jeden do jednego, jest to samo odbicie, nie? Więc to też nie jest tak, że o Boże, wybrałem czerwony czołg średni i co teraz zaczynać grę od nowa? Nie, absolutnie. Ten czołg też się dobrze sprawdzi na polu bitwy. I teraz tak, ja wybrałem myśliwiec dlatego, ponieważ jest uniwersalny, służy zarówno do ataku, do obrony. Na polu bitwy, tak jak wam wspominałem, bardzo dużo jest haubic i wyrzutni rakietowych. Dlatego bardzo często przeciwnicy wykorzystują te bombowce dedykowane do zabijania jednostek lądowych i żeby się przed nimi bronić, mamy dwie możliwości. Albo wysyłamy właśnie nasze myśliwce, które na tym polu bitwy dużą odgrywają rolę, albo wykorzystujemy czasami nasze czołgi lekkie, które są jaką jedyną jednostką, które mają takie, mają możliwość ustawienia ją w pozycji anty, mm, antysamolotowej, czyli będą strzelać zarówno na, na jednostki naziemne, jak i powietrzne. Ale w czym jest problem? No, problem jest przede wszystkim tym, że te czołgi mają bardzo mały współczynnik obrażeń. Ja wam to zaraz pokażę, ponieważ tak, jeżeli tutaj mamy atrybuty, tak, atrybuty. I tak, normalny atak na jednostki opancerzone to jest sto pięć tysięcy, umocnienia sześćdziesiąt, obrażenia na personel i artylerię dziewięćdziesiąt tysięcy. To są takie wartości, a zobaczcie, jak jest arty-, na artylerię, na przeciwlotnicze czternaście przecinek trzy. No to w porównaniu do innego czołgu tutaj jest ośmiokrotność, siedem, ośmiokrotnie mniej obrażeń. Dlatego te samoloty, które sobie latają, te bombowce, są bezkarne, jeżeli nie mamy myśliwców. Drugim powodem, dlatego też wybrałem, ponieważ jeżeli spotykacie się na polu bitwy i macie baza, ty, twoja baza kontra baza wroga i wy macie porównywalne siły, czyli na przykład ty masz sto milionów, a on ma sto dwadzieścia, to bardzo duże prawdopodobieństwo jest to, jest takie, że siły lądowe będziecie mieli na takich samych poziomach, więc każdy z was nie będzie chciał atakować przeciwnika, ponieważ poniesie bardzo duże straty. Ale co możecie wykorzystać? Możecie wykorzystać przewagę w lotnictwie. Jeżeli przeciwnik będzie miał o te dwadzieścia trzydzieści milionów siły, to on przeważnie te dodatkowe punkty siły ma ulokowane w jednostkach powietrznych. I on w tym momencie wypuszcza sobie na przykład te bombowce z obozu niebieskich, służący do niszczenia twojej bazy. I taki bombowiec ma powiedzmy dziesięć milionów siły. I wypuszcza takiego bombowca, ty nie masz myśliwca, masz tylko na przykład zainwestowałeś sobie lub w tego samego bombowca, no to co powiedzmy, ty będziesz go miał przeważnie słabszego lub bombowca dedykowanego do celów naziemnych, więc no nie jesteś w stanie mu nic zrobić. A on ma tego bombowca z obozu niebieski, który jest dość popularny i on w przeciągu no, paru minut tą twoją bazę zniszczy. Bo twoja obrona przeciwlotnicza jest troszeczkę zbyt słaba, żeby zabijać tą jednostkę tyle mm, efektywnie, żeby on ponosił bardzo duże straty. Ale jeżeli ty będziesz, on będzie posiadał na przykład dwa takie bombowce, a ty będziesz posiadał myśliwiec, a on tego myśliwca nie będzie miał posiadać lub będzie posiadał słabszego, no to zauważcie sobie, wysyłając sobie tutaj myśliwce dziesięć milionów siły. Ty posiadasz czołg lekki, który ma powiedzmy, no w moim przypadku prawie dwanaście milionów, więc on tam cały czas dziubie te bombowce, jakieś tam straty ponosi i dodatkowo ty wysyłasz sobie myśliwiec ulepszony też tam na osiem zero, on też ma prawie jedenaście milionów. I taki myśliwiec z odpowiednimi dobranymi oficerami robi sieczkę z tych bombowców. I wtedy on może docelowo w dziesięć piętnaście minut zniszczy twoją bazę, ale poniesie takie straty, że tobie to się będzie opłacało. Bo temu na przykład zabijesz dwa tysiące jednostek. I on tu traci dwa tysiące personelu, który w dłuższej perspektywie czasu on się odnawia, ale wolno. Więc on już będzie miał minus dwa tysiące, ty tylko stracisz wytrzymałość bazy, baza się regeneruje, ty możesz się ustawić inną bazę w innym miejscu i wysyłać dalej swoje jednostki na polu bitwy. I to jest mega O P. Dlatego ja akurat wybrałem to, żeby... I tak naprawdę większość takich sojuszy topowych prosi graczy, że jeżeli mają już inwestować w jednostkę powietrzną, to niech to będzie jednostka, jaką jest myśliwiec, który służy, jest wielozadaniowy, a dopiero później ulepszać bombowce. I teraz tak, czyli mniej więcej pokrótce omówili, omówiłem Wam jednostki lądowe, które bym wybrał, czyli standardowo czołg podstawowy. Na drugim miejscu dałbym Katiuszę z armatą, czyli z, no z armatą, czyli z artylerią. Na trzecim miejscu dałbym czołg lekki. Jakbym miał top cztery robić, to na top czwartym miejscu dałbym śmigłowiec, czyli na naszą ulepszony niszczyciel czołgów, ponieważ jest też wielozadaniowy, jest mobilny, ale moim zdaniem przegrywa z tymi trzema innymi jednostkami, dlatego ponieważ lekkie czołgi mają bonus do zabijania tych śmigłowców, a cięż, średnie czołgi, czyli te czołgi podstawowe, są o wiele bardziej wytrzymałe i one są, bardziej się po prostu sp- sprawdzają na polu bitwy. Tak jak wam też wstępnie wspomniałem, na początku miałem, ja miałem też czołg super ciężki. Coś czuję, że go przemianuję, po prostu przebranżowię go na ten czołg podstawowy i nim będę grał, a tutaj się jeszcze zastanowię, co dalej, czy całkowicie sprzedać tą jednostkę i wszystko wpompować w tą jednostkę jako czołg podstawowy, bo chyba będzie mi się to bardziej opłacało, ale to się jeszcze muszę zastanowić, przemyśleć to.
Ponieważ te czołgi super ciężkie, one dalej pełnią swoją rolę, że są tymi tankami, jak zwłaszcza jak tutaj są ulepszone na maksa, tylko one są bardzo wolne. I teraz przez to, że ty możesz bardzo ulepszyć te czołgi podstawowe, to one przejmują tą rolę. Są mobilniejsze, rów-, no nie może równie wytrzymałe, ale też potrafią bardzo dużo obrażeń zaabsorbować. Słuchajcie, ja mam taki przykład. Moja baza ma tam no to ponad sto milionów. Jak tu przyjedzie przeciwnik, który ma czołg podstawowy czterdzieści milionów siły i ustawi się tutaj artyleria, to ja ginę, przeważnie jak to miałem na tamtej grze, dwanaście do piętnastu sekund. Ja nie jestem w stanie tymi wszystkimi moimi jednostkami nawet zabić mu jednej jednostki tych, tego czołgu podstawowego, jak ktoś ma te czterdzieści milionów siły. Takie moje bazy to wyparowywują tak na dobrą sprawę. Przedtem jak tu podjeżdżał czołg średni i próbował najpierw zaatakować moją bazę, żeby moja baza się uaktywniła i go atakowała, no to przeważnie ten czołg średni byłem w stanie je zabić i zniszczyć i ewentualnie jeszcze jedną, może dwie artylerie, bo na to tyle pozwalał mi czas. W tym momencie nie mam szans. Dlatego teraz to ulepszanie bazy tych murów i tych murów zaawansowanych jest tak istotne, żeby twoja baza jak najdłużej przetrwała, bo im dłużej przetrwa... Bo to jest tak, twoja baza ma czterysta milionów siły, więc jesteś w stanie zabić ten czołg e, super ciężki, czyli ten, który cię tutaj zaabsorbował, absorbuje te pierwsze obrażenia, a potem twoje baza przekierowuje się na artylerię lub na jakąś inną losową jednostkę i taką artylerię jesteś w stanie zabić w jednej salwie. No, są sposoby, aby zmieniać te cele, ustawiać te cele, ale o tym będzie osobny poradnik. Dzisiaj chciałbym to już na tym momencie zakończyć. Wydaje mi się, że mniej więcej Wam wszystko wytłumaczyłem. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, napiszcie w komentarzach lub jakąś prywatną wiadomość. Ja postaram się standardowo odpisać Wam lub też nagrać filmik, bo może są jakieś ciekawsze tematy, które trzeba jeszcze bardziej poruszyć. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. A, i jeszcze jedna sprawa, chciałbym Wam też podziękować za pierwsze subskrypcje tego mojego kanału. To też ma, bardzo mnie motywuje, żeby nakręcać coraz więcej tych filmików. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!